To jest Rap Generation, rapowe show, jakiego nie widzieliście. Damy szansę najlepszym podziemnym newcomerom, by porwali nas, zanim na dobre porwie ich mainstream. Ja jestem Zalia, a to chłopaki z Dress Code.
Miłosz Kulesza.
I Miu!
A za dekami Nida! Rap! Rap! Rap!
To zostanie nowym głosem pokolenia!
Do wyprzedawania stadionów jeszcze długa droga, ale od czegoś trzeba zacząć, prawda?
Prawda. Przed nami etapy castingów, na których poznacie raperów i raperki z całego kraju.
Trzy najlepsze wyniki z każdego odcinka gwarantują miejsce w Rap House i dają szansę na zgarnięcie kontraktu z Warner Music Poland! Będą bitwy, będą cyphery, zaskakujące kooperacje i wiele, wiele więcej!
A to wszystko pod okiem one and only Sir Mika.
Moją rolą jest bycie mentorem. Korzystając z wieloletniego doświadczenia pracy z najróżniejszymi artystami, potrafię znaleźć klucz do głowy przyszłego rapera.
Moi drodzy, znajdujemy się w moich skromnych progach, czyli w studiu muzycznym, gdzie na co dzień pracuję z największymi nazwiskami w branży muzycznej, wyciągając z nich to, co najlepsze. I już niebawem ta kanapa, ten mikrofon będzie dostępny dla mieszkańców Rap House'u.
O tym, kto wywalczy sobie miejsce w Rap House'ie, zadecydują jurorzy.
Absolutna legenda w polskim rapie. Właściwie od zawsze w ścisłym topie. Nie tylko wie, jak to jest wejść na sam szczyt, ale wie jeszcze lepiej, jak się tam utrzymać. Wielki człowiek, prosto z Ursynowa. Zróbcie hałas dla P Z H!
Zwykłem mówić, że ja nie jestem muzykiem, tylko ewentualnie tekściarzem, więc dla mnie tekst to jest coś istotnego.
Powiedz nam, kogo szukamy?
Szukamy kogoś, komu uwierzymy, to na pewno, to po pierwsze. To jest naprawdę solidny rap. To było pro po prostu, stary. W końcu, kurwa, ktoś tu miał flow!
Takiego gościa czy laski, która mówi o czymś innym niż drip, pieniądze, seks.
Czy ty raczej będziesz tym dobrym policjantem, czy tym złym w jury?
Jeżeli wyhaczę coś takiego totalnie złego, to nie będzie pozostawione bez komentarza, no worries.
Dziękuję bardzo.
Bez jej numerów nie odbyła się żadna dobra impreza, before czy nawet after. Zakładając label, udowodniła, że ma czutkę do wyszukiwania młodych talentów, a za jej głosem idzie całe pokolenie. Young Leosia!
Wiem, jak to jest dopiero zaczynać, debiutować, stawiać pierwsze kroki na scenie. Nie da się być popularnym bez charyzmy. To jest właśnie ta oryginalność, której ja na przykład szukam w muzyce, w rapie w tym momencie.
Co według ciebie musi mieć artysta, żeby pociągnąć za sobą rzeszę fanów?
Moim zdaniem musi się czymś wyróżniać, mieć w sobie jakiś pierwiastek gwiazdy. Ja się od razu zaczęłam bujać. Naprawdę mi się to podobało. Ja uważam, że dobrze bardzo rapujesz. Albo ktoś to ma, albo nie ma. Totalnie. Dla mnie to jest albo tak, albo nie.
Mam nadzieję, że znajdziemy kogoś takiego w programie.
Dobrze mi idzie chyba z dziewczynami na razie, także mam nadzieję, że tak będzie dalej.
Dobrze ci idzie. Dzięki wielkie.
Last but not least, jeden z niewielu polskich artystów trafia swoją twórczością również poza granice Polski. Adwokat diabła, wizjoner, C E O, Get Money, Live Life, Malik Montana!
Get money, live life, Malik Montana!
Dla mnie rapowanie to w dużej mierze jest aktorstwo wokalne. Flow to jest dusza w muzyce, to jest to, z czym się człowiek rodzi, to są te głosy, które się słyszy w głowie, ta forma ekspresji, która mnie osobiście najbardziej jara.
Co według ciebie musi mieć raper lub raperka, żeby odnieść sukces?
Cechę superbohatera i w tym samym procencie cechę człowieczeństwa. Mocno przeciętne to wszystko było. Zabrakło mi emocjonalności. Nie kupuję go w ogóle. Mi się to flow w ogóle nie podoba. Tobie nie jest potrzebne leczenie, tylko egzorcysta. Szukam jednostki indywidualnej, która będzie w stanie ponieść tłum i pokazać to, że jest na właściwym miejscu.
Jurorzy oceniają teksty, flow, technikę i charyzmę.
Charyzma jest czymś takim, czego się nie kupi.
Ja osobiście nie szukam produktu do doszlifowania. Wolę takie osoby, które już mają jakiś pomysł na siebie.
Jeśli chcemy być artystami, którzy później grają koncerty, no to ta charyzma jest bardzo ważna.
Flow to też jest dla mnie dość istotna rzecz. Lubię różne, ale też niektórych nie lubię zupełnie.
To jest właśnie ta oryginalność, której ja na przykład szukam.
To jest ta dusza w muzyce.
Tekst to jest coś istotnego. Brakuje mi czegoś takiego jak real talk.
Real talk, wiadomo, to jest bardzo ważna kwestia.
Ktoś nawija o czymś, co na pewno nie jest prawdą. Na przykład jak jest początkujący raper i nawija, nie wiem, o diamentach czy o wielkich pieniądzach. Mnie to totalnie nie przekonuje na przykład.
W technikę można wpisać wszystko. To może być technika poruszania się, może być technika rapowania, technika śpiewania.
Wiadomo, jak się ma fajny tekst z fajnym flow, to trzeba go umieć technicznie też przekazać.
Nie dam przyzwolenia jakiejś osobie, która w ogóle nie ma pojęcia w tym, co robi, żeby przyszła dalej, tak?
Z każdego z elementów można dostać dwadzieścia pięć punktów, co daje maks stówkę od każdego z jurorów.
Z ocen trzech jurorów wyciągamy średnią i mamy to. Trzy najlepsze wyniki mają wjazd do Rap House'u.
I zapomnieliśmy o najważniejszym. W studiu jest z nami najlepsza, najprawdziwsza rapowa publiczność. Zróbcie dla siebie hałas!
Zaczynamy!
Rap Generation, let's go!
Pierwszy tekst napisałem z dziesięć lat temu albo lepiej.
Zainteresowanie muzyką odziedziczyłem, myślę, że w genach. Mojego ojca nie znam, jest Peruwiańczykiem, robi muzykę. Stąd myślę, że ta muzyka gdzieś tam się we mnie, we mnie wzięła.
Pierwsze numery nagrywał w garażu, otoczony materacami, które służyły mu wtedy za panele akustyczne.
A jak wiadomo, sen jest kuzynem śmierci.
Wielki hałas dla N G! Let's go!
Szczerze, to nie byłem pewny. Zacisnąłem pięści i zagryzłem zęby. Poleciały mi łzy, prawie puściły nerwy, ale serce do gry. Mami, nie zrobię przerwy. Nami, jak to czujesz, dawaj z nami.
Okej, zabawy flow są.
Trzema czarnymi furami. Jak to czujesz, dawaj z nami. Ej. Nikt nie powiedział, że będzie łatwo. Stałem na scenie i stałem pod klatką. Raz miałem wenę, a raz Saigon, ale się cenię i znam swoją wartość. Wiem, na kogo mogę liczyć. Dziękuję wam za to bardzo. Kiedy trzeba, będę silny. Podniosę, kiedy upadną. Nie wiem, czym dla ciebie jest muzyka. Dla mnie to skrajne emocje. Nie zafuję, gdy dotyka, ale to szczyt najmocniej. Kocham to gówno na maksa, w starych Air Maxach, dipach i ławkach, piwach i paskach. Robię to mordo od dawna. Nami, jak to czujesz, dawaj z nami. Trzema czarnymi furami.
Topline.
Jak to czujesz, dawaj z nami.
Pane to jest. No, totalnie.
Dzięki.
Nami. Jak nie czujesz, dawaj z nami.
Mogę ja, mogę ja, mogę ja? Kurwa, muszę to powiedzieć. Kurwa, ktoś tu miał flow.
Jeszcze raz, nie słyszałem.
Kurwa, ktoś tu miał flow! To jest flow, moim zdaniem. Dla mnie.
Wszystkie emocje we mnie buzowały po tym. Czułem, jak całe moje ciało drży.
Podobało mi się najbardziej chyba ten fragment śpiewany.
Dzięki.
To był mój favorite part jakby tej piosenki.
It was really good.
Dużym plusem jest też twoja aparycja. Jakby wyglądasz już jak gwiazda w tej chwili dla mnie.
Zgadzam się z nim.
Flow rapowe też niczego sobie. Powiedz coś normalnym głosem, jak mówisz.
Cześć, jestem Natan.
No, właśnie uważam, że powinniśmy się tego wyzbyć w rapie, że męski głos w ogóle jakby stary, bo to okrada flow twoje, wiesz, z giętkości, z tego całego zajebistego, w moim odczuciu przynajmniej.
Mi się na przykład bardzo podobało. Mega mi się podobał ten refren. Tam na, y, śpiewałeś, że Mami, jak to czujesz, dawaj z nami, co nie?
Namin, if you know what I mean.
A. Namin, okej, ja myślałam...
Namin.
Namin, okej, okej. Ale mami by było tam fajniejsze, szczerze, bo ja miałam tak, u, mami, okej, jak to czujesz, dawaj z nami.
Okej, to dla ciebie tak może być.
Ja się już, ja się od razu zaczęłam bujać, pomyślałam sobie, mm, fajnie, fajnie.
Dobry jest ten gość.
Dla ciebie to zmienię.
Podrywa jak Leosie.
Dziękuję, dziękuję. Nie, ja cię kupuję, dla mnie, dla mnie fajnie, naprawdę fajnie. Super masz głos, kozak.
Dzięki.
Mega mi się podoba.
Tak, no masz, masz warsztat.
Mega miły dla ucha.
Ja bym chciał tak śpiewać.
Jeszcze raz?
Chciałbym tak śpiewać, stary.
Też bym chciała tak śpiewać.
Wpadaj, naucz.
Haha, dobra, dawaj.
Jeszcze jedno pytanie. Masz dwadzieścia dziewięć lat, gdzie widzisz siebie w przeciągu najbliższych trzech lat?
Na scenie.
A ty grasz przede mną support.
Haha.